Cześć! W tej krótkiej lekcji opowiem Wam o gestach dotykowych oraz dostępności, które niestety nie zawsze idą w parze. Jeśli wykonanie gestu jest jednym kluczem nawigacji, to ryzykujesz utratę podstawowych funkcji dla użytkowników, którzy właśnie nie radzą sobie z tymi gestami za sprawą stałej czy też tymczasowej niepełnosprawności, na przykład złamanie ręki. Zapewnij więc alternatywę i tak jak w tym wypadku, zobacz, mamy tu slider, tak, po którym możesz nawigować tylko za pomocą gestu dotykowego, czyli przesunięcia palcem po ekranie. Osoby, które nie mogą w danej chwili tego wykonać, tego gestu, mają utrudnione to zadanie, ponieważ czytniki ekranu nie zawsze tutaj będą pomagać w tym przesunięciu. Ale zapewnienie już takiej alternatywy w postaci takiej małej nawigacji znacznie ułatwi sprawę. Warto podkreślić, że nie tylko osoby ze stałą niepełnosprawnością, lecz także użytkownicy, którzy mogą tylko chwilowo utracić sprawność ręki, na przykład na wskutek złamania, mogą mieć tutaj z tym problem. Nawigacja na urządzeniach mobilnych to przede wszystkim gesty dotykowe i dla niektórych użytkowników wykonanie gestów może być właśnie kłopotliwe. Dlatego zapewnienie takiej alternatywy. Zobacz, mamy tu jakby usunięcie danej pozycji za pomocą przesunięcia w bok, ale zapewnienie alternatywy w takim menu edytuj, usuń, tak, klikamy sobie tutaj i mamy edytuj, usuń, to dobra sprawa, ponieważ ułatwia nawigację właśnie dla osób, dla których ten gest może być kłopotliwy. I zobacz, pokażę Ci teraz parę przykładów na żywo. Na przykład ten slider, tak? Przesunięcie na kolejny slajd odbywa się za pomocą gestu przesunięcia. Ale zobacz, mamy tu alternatywę w postaci strzałek, gdzie można robić to ręcznie. Prosta sprawa, a jakże pomocna. Dodatkowo slider wyświetla się automatycznie, ale dbając o dostępność, dajemy tutaj możliwość zatrzymania, zobacz, na danym zdjęciu, tak? Każdy ma jakby inny czas tutaj oglądania, tak? Jeden potrzebuje więcej czasu i takie pauzowanie jest również ukłonem w stronę dostępności. Kolejny przykład to funkcja, którą chętnie wdrażają projektanci, która niestety jest dosyć problematyczna z punktu widzenia dostępności i mam na myśli tutaj funkcję przeciągnij i upuść.
Istnieje jednak dosyć proste rozwiązanie tego problemu. Wystarczy nie polegać tylko na przeciągnij i upuść, tak jak w tym wypadku, ale również dodajemy alternatywę w postaci przycisku czy też linku, który sprawi, że funkcja będzie dostępna właśnie też przy pomocy klawiatury. I zobacz, jak poradził sobie z tym Facebook. Mamy tu, możesz przeciągnąć, tak, normalnie gestem dotykowym zdjęcie, ale możesz też dodać za pomocą przycisku lub po prostu klikając tutaj na ten obszar, czyli mamy różne alternatywy, jeśli chodzi o klawiaturę. I jeszcze jeden przykład to dysk Google'a, gdzie zobacz, możesz za pomocą gestu dotykowego przeciągać sobie dany tutaj dokument do folderu, ale zobacz, mamy dodatkowe menu, gdzie jest opcja przenieść do i wybierasz sobie foldery. Podobnie mamy tutaj kilka jakby alternatyw dla użytkowników, którzy poruszają się, nawigują po narzędziu za pomocą klawiatury. Tak więc alternatywa dla gestów dotykowych to zawsze dobry wybór, jeśli chodzi o dostępność. To tyle w tej lekcji, trzymaj się, hej!